Kropla nie drąży kamienia swoją siłą, ale nieustannym spadaniem. Dzień dobry, nazywam się Sławek Uniatowski, jestem ogólnie mówiąc muzykiem.
To try and please me. You never
Jeżeli moja pasja i to, co, to, co robię, ma wpływ na ludzi i sprawia, że, że są szczęśliwsi, to jest to, co miałem w zamiarze na samym początku.
don't and I don't see you anymore.
Wydaje mi się, że e, muzyka i jakakolwiek forma sztuki wpływa na człowieka w ten sposób, że jest bardziej miękki, jest bardziej czuły na różne bodźce związane ze wszystkim.
I'll take the bad times.
To, co ludzie mówią, to jest nieistotne, bo każdy jest inny i człowiek powinien podążać za głosem sumienia, powinien po prostu trzymać się tego, co czuje do końca.
Don't go trying some new fashion. Don't change the color of your hair.
<laughs> I did it my way.
You always have that unspoken passion, although I might not seem to care. Oh.